Witamy Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku jesteśmy w kontakcie z Wami oczywiście.
A ja?
I dla Was, moi drodzy, testujemy trzy mierniki wilgotności drewna. Także, moi drodzy, do porównania będziemy mieli Boscha, praktycznie nowiutkiego, nawet produkcja to jest ten rok maj, czyli dwa tysiące dwudziesty rok. Eee, to jest, moi drodzy, miernik Boscha, zasilany trzema paluszkami, jeżeli się nie, przepraszam, tak, trzema malutkimi paluszkami A A A.
Ja też.
Eee, cena jego to sto sześćdziesiąt około złotych, tak?
To właśnie nie. Więc no, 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 na internecie.
Następny, moi drodzy, teoretycznie, teoretycznie przynajmniej, e, taki bardziej już troszeczkę pro miernik, teoretycznie oczywiście mówię, to jest, moi drodzy, e, tamelowski e, mikro. E, zakres od sześciu do pięćdziesięciu, u Ciebie jest pomiar w zakresie od, z tyłu powinieneś mieć.
Mm.
Z tyłu powinno być podane, ale nie jest podane, pewnie jest napisane w instrukcji. Nie, przepraszam bardzo, tutaj mamy. Mm, nie, to nie jest to. Tu nie mamy podanego, musielibyśmy w instrukcji zobaczyć. I moi drodzy, trzeci miernik, który kupiłem na giełdzie, to jest, moi drodzy, miernik E M myślnik dwa, myślnik dwa G. I on mierzy, moi drodzy, od siedmiu procent do trzydziestu pięciu procent. I moi drodzy, ten jest taki troszeczkę bardziej, jak widzicie, zgrubny, powiedzmy, bo mamy taką wilgotność siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, dziesięć i pół, jedenaście, dwanaście do piętnastu. I później mamy takie przeskoki szesnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, no i tak do trzydziestu pięciu. W nim mamy, klikamy sobie, zaraz wam pokażę low, on wtedy wam pokazuje, jeżeli będzie na dole albo, znaczy na dole albo góry i będzie mrugało, to znaczy, że jest poza zakresem w tą bądź w tą stronę. Jeżeli w tą stronę na low klikniemy, to naciskamy jeszcze raz high i wtedy wiemy, że po prawej stronie mierzymy, jak gdyby, tak? To jest high, to jest low. Tak, dosyć prościej jest to pokazane, no ale zobaczymy, czy one będą w miarę podobnie pokazywały. Na testy mamy, moi drodzy, cztery kawałki brzozy. Jak wiecie, brzoza jest bardzo niebezpiecznym drewnem. Wiadomo dlaczego. Słuchajcie, pierwszy, pierwsza nasza próbka to jest brzoza, która jest sucha, ścięta. Była powiedzmy parę miesięcy temu, tak?
No, no i w zimę też.
Czy to w zeszłym roku?
No, nie no, w tym roku, w styczniu, coś takiego.
Ale przy piecu ogólnie w ciepłym cały czas jest przechowywana, jest, no, nawet czuć, że jest naprawdę mega sucha.
Mniej więcej. Już w tym pale teraz.
Tak, to jest palone. E, druga próbka,
To jest to samo drzewo, tylko składowane na dworzu.
dokładnie to samo drzewo, tylko składowane na dworzu. W sensie w tym samym okresie cięte.
A nie pod, pod tym?
Pod folią, no.
Pod folią, ale na dworzu, tak.
Pod folią jeszcze.
Tutaj mamy trzecią próbkę. To jest yy,
Ścięte we wrześniu mniej więcej.
i składowane na pod folią, czy nie?
Nie.
No, na dworzu.
Na dworzu już całkowicie, bez folii.
No i czwarty kawałek, który po prostu sobie w listopadzie, czyli dopiero miesiąc temu i semoknie na razie jeszcze.
W listopadzie mniej więcej. Tak mniej więcej w listopadzie było obcięte.
No jest skład-,
Albo schnie.
Albo schnie.
Albo schnie.
<laughs> Albo schnie.
poskładowany jest na
Składowane bez, bez folii, bez niczego. No i moi drodzy, zobaczymy, jakie są rozbieżności między tymi miernikami. Tak naprawdę nie wiemy, który z nich tak naprawdę wskazuje dobrze. No bo wzorcowania żaden z nich nie przeszedł. Wnioski będziecie mogli wysnuć sami. Będziemy za każdym razem mierzyli pierw, powiedzmy, z grubnym, czyli pierw E M dwa G, później będziemy przechodzili do, powiedzmy, Boscha, a na końcu będziemy porównywali Tamelem. I tak, moi drodzy, zaczynając. Pierwsze drewno zawsze z tych samych stron będziemy się wkuwali, czyli w tym przypadku
Po, w podobne miejsce nawet staraj się wbijać, żeby
no podobne to, żeby też te otwory nie trafić. Zobaczcie, o co tu chodziło. I będziemy też cali, całe wbijali mocno, porządnie, żeby to przewodnictwo było duże, bo wiadomo, to działa na zasadzie rezystancyjnej. Klikamy pierw low. Pokazuje nam w granicach
czternastu.
trzynastu. Bo to oczywiście powinniście...
Nie ma przegródek pomiędzy diodami.
Tak. Musimy na to prostopadle patrzeć, ale pokazuje nam, że to ma wilgotność trzynaście procent. Sprawdźmy teraz Boschem. W Boschu, moi drodzy, mamy jeszcze ustawienie.
na, na razie.
Mamy dwa rodzaje ustawień. Drewno typu A, drewno typu B. Drewno typu A to jest, są drewna miękkie ogólnie uznajmy, czyli tutaj brzoza należy do drewien miękkich. Natomiast na B to byśmy mieli jakieś dęby, jesiony i tego typu orzechy, jakieś inne twardsze drewno. No i mierzymy. Tam mieliśmy ile? trzynaście. Zobaczymy, co nam pokaże Bosch. On się troszeczkę dłużej stabilizuje. Pierw pokazał trzynaście, ale trzynaście dziewięć pokazuje stabilnie. trzynaście osiem. Więc całkiem porównywalny wynik, uważam.
Mhm.
Poniżej jednego procenta to jest bardzo porównywalny, tym bardziej, że tamten zaokrągla też, nie?
No tak, no.
Nie wiadomo, jaki ma typ zaokrąglania, czy punktowy, czy połówkowy.
No to też, no ale mówię, no tak czy siak bardzo podobnie pokazują, bardzo, to, bardzo podobnie pokazują. I gdzieś też w środek wbijemy się naszym tamelem, jego musimy wbić do końca i tutaj mamy wtedy włącznik, który naciskamy, jak wbijemy do końca i on wtedy zaczyna robić pomiar.
To jest fajna opcja, bo tak, żeby nie, nie masz świadomość, że musisz bić. Nie widzę.
czternaście przecinek cztery i delikatnie spada. czternaście trzy, czternaście dwa, około czternastu się stabilizuje, czyli w zasadzie pokazały nam podobnie. Także to była, moi drodzy, pierwsza próbka, najbardziej teoretycznie sucha. Przejdźmy, moi drodzy, do próbki drugiej, w tym samym okresie ścinanej, ale leżakowanej nie przy piecu. No i zaczynamy, moi drodzy, od naszego manuala, nazwijmy to. Ale teraz troszeczkę będę inaczej to mierzył, zaraz wam powiem dlaczego. Wbijamy do końca, dajemy low, jak widzicie mruga, czyli wychodzimy poza skalę piętnastu. Klikamy sobie w tym momencie high I mamy chyba... Oj, spadło do pierwszej, czyli mamy tak waha się szesnaście osiemnaście. szesnaście osiemnaście, ale się bardziej przy szesnastu ustabilizowało, ale poczekajcie, zróbmy pomiar w trzech punktach. szesnaście, bo to może być taka mała rozbieżność też między punktami. Jak widać, szesnaście spadło znowu, siedemnaście na szesnaście spadło. No i trzeci punkt powiedzmy w tą stronę. Jeszcze większy, widzisz?
Nie.
Ale spada nam do tych szesnastu, czyli tam powiedzmy te szesnaście pokazuje.
I tak zapisałem.
Rafi tak zapisał. Bosch. Pierwszy pomiar wskaże nam dwadzieścia dwa przecinek trzy, no to spada troszeczkę, a powiedzmy dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa powiedzmy, no.
No.
Zapisałem trzy jedynie.
No już do dwudziestu jeden spadło.
Tak, więc będziemy się trzymać jednej miary.
Drugi pomiar. Uśrednijmy sobie to.
No, ale dziesiątek nie będziemy spisywać.
dwadzieścia trzy trzy powiedzmy, czyli tak samo i w bok dwadzieścia dwa dziewięć, dwadzieścia dwa osiem, czyli dwadzieścia trzy, można uznać, że, że, że jest taki wynik około dwudziestu trzech. I nasz mikrus dwadzieścia, dziewiętnaście siedem, dziewiętnaście sześć, on się tam stabilizuje, no dziewiętnaście, dziewiętnaście i pół powiedzmy.
dziewiętnaście.
Drugi pomiar w innym miejscu. A, co jest, nie mogę docisnąć. dziewiętnaście przecinek sześć i tak w boczek dziewiętnaście przecinek dziewięć, czyli tak około dwudziestu.
Ale zobacz, to jest cięte drzewo w tym samym okresie, tylko jest w innym miejscu składowane. To jest takie, no, wilgotniejsze, bo na dworzu, tak dalej, blisko dworu, tak dalej, nie?
Tak, ale też masz osłonę od deszczu.
O, od deszczu, wszystko, no od deszczu jest osłona, tak.
Czyli czekajcie, w tym przypadku rozbieżność mieliśmy większą, bo te dwa pokazywały w miarę to samo, tak? Jeszcze raz, tutaj macie powiedzmy te dwadzieścia dwa z hakiem, na tym mamy dwadzieścia, no dwadzieścia, czyli tutaj mamy rozbieżność powiedzmy około dwóch procent. To jest dosyć duża rozbieżność, tak dwa procent to tak,
Już dużo, no.
chociaż przy dużych wartościach to jest niedużo, ale przy na przykład między drewno między dwanaście procent a czternaście procent, czy tam to już jest trochę więcej, tak ja uważam przynajmniej. Przy takim mokrzejszym to jest mniejsza różnica. No a przy tym była bardzo duża już różnica, bo tutaj mieliśmy osiemnaście, teraz pokazuję akurat.
I nie przeskakuje. Chociaż nie, no to jeszcze osiem, nie, spadło znowu na szesnaście. Chyba że to pierwszy pomiar trzeba odczytywać, nie wiem. Ten, co pierwszy pokazuje, a nie, że później się stabilizuje. Nie wiem, pokazuję wam, jak to wygląda. Przechodzimy do bardziej mokrego drewienka, coraz to bardziej mokre. Tutaj czuć, że jest mokre nawet fest. I zaczynamy od tego wariata. Wiecie co, może jeszcze głębokość może być różna, że wbijamy się. O, tutaj pokazuje nam over nine thousand. Widzicie, mruga, czy na tym wyżej, czy na high wyżej, czyli powyżej trzydziestu pięciu.
Czyli brak skali, tak?
Brak skali. trzydzieści pięć nam miga, tu też nam trzydzieści pięć miga i tak w boczek się jeszcze wbijemy. Zobaczymy, czy jest różnica między takim mega głębokim wbiciem
Nie.
miga, a takim jeszcze płytkim z ciekawości. W tym przypadku nie ma różnicy. Czyli powyżej trzydziestu pięciu teoretycznie procent. Bosch nam natomiast mówi, że wilgotność jest czterdzieści, trzydzieści, no, bardzo długo się stabilizuje Bosch. trzydzieści dziewięć, trzydzieści osiem spada. No powiedzmy, że trzydzieści osiem się ustabilizuje tak w miarę już. Wiadomo, że nie będzie czeka też pół godziny, aż to się ustabilizuje. trzydzieści osiem, drugi pomiar.
Też Bosch fajnie, bo ma tą lampkę, nie? Czerwoną.
A co ona nam mówi?
Czy jest suche, czy wilgotne?
trzydzieści osiem. I jeszcze w bok. No troszeczkę więcej, ale powiedzmy, że trzydzieści osiem myślę, że to będzie taki wynik około.
trzydzieści osiem, tak?
No i został nam tabę, tamel. No i to nam się stabilizuje, duża różnica już. trzydzieści. Drugie wbicie. Drugie wbicie trzydzieści jeden. Trzecie wbicie i trzydzieści będzie.
trzydzieści?
Czyli trzydzieści, czyli mamy tutaj dużą różnicę.
osiem procent.
osiem procent różnicy. Im bardziej wilgotne, tym bardziej się jakby rozjeżdża Bosch z tym, a tamten znowuż nam zawyżać zaczyna. Tak jakby one się rozjeżdżają, im bardziej jest wilgotne drewno. No i zobaczymy najbardziej wilgotne drewno. Ścięte miesiąc temu, leżakowane pod chmurką. No tutaj wiadomo, będziemy mieli już... A tu jest, tu jest na przykład dużo twardszy kawałek. Może przez ten.
No bo jest twardy.
Tam jest mało miejsca. No dobra.
Low miga. No i tutaj miga. Tutaj niewiele się dowiemy, po prostu to jest bardzo mokre drewno, które się nie nadaje do za bardzo żadnej obróbki. trzydzieści pięć ponad procent, no to teoretycznie no ani do obróbki, ani do palenia.
Ani obróbki, ani palenia. No to.
E, Bosch. Co nam powie Bosch? trzydzieści sześć, trzydzieści pięć, osiem.
I tak naprawdę tak, czyli jest różnica między tymi dwoma kawałkami drzewa to według Boscha, a to różnica pięciu dwa miesiące mniej więcej.
No trzydzieści pięć się nam stabilizuje, widzę. Jeszcze w jednym miejscu zobaczę.
trzydzieści pięć?
trzydzieści pięć nam pokazał, no? Bosch.
To jeszcze suchszy jest niż tamto.
Suchsze niż trójka?
No.
A trójka, a czterdzieści?
trzydzieści osiem, trzydzieści osiem.
No to teraz trzydzieści dziewięć, ale się stabilizuje w dół. trzydzieści osiem i siedem, trzydzieści osiem i sześć, trzydzieści osiem i pół będzie tak, no.
No.
Ha. I moi drodzy, Mikrus. Tam pokazała nam trzydzieści, więc tutaj powinien nam pokazać trochę więcej. Ile tam pokaże? W zasadzie też mniej. dwadzieścia dziewięć.
No ale to może twardość.
dwadzieścia osiem i pół.
Też wiesz co może być, że było głębiej w kupie drzewo leżało i niżej w kupie, nie tak, więc z wierzchu, tak ja ten
dwadzieścia osiem i pół.
Ale...
trójkę wziąłem, bo z samej góry kupy.
dwadzieścia pięć. dwadzieścia osiem i pół, coś takiego. Czyli to nam pokazało dwadzieścia osiem i pół, powiedzmy. Jakie z tego wnioski mamy? Pierwszy to jest tamten. No to co? Przy małej wilgotności one się pokrywają. trzynaście, czternaście, siedem, czternaście, siedem. Wszystkie się przy niskiej wilgotności drewna pokryły niemalże do, do procenta. I później, im bardziej idziemy z wilgotnością w górę,
Się bardziej rozjeżdża.
to na tamtym E M dwa G mamy szesnaście procent, na Bosch mamy dwadzieścia dwa i trzy procent, natomiast na Tamelu mamy dziewiętnaście i pół. Czyli Tamel tak jakby stara się zostać troszeczkę niżej z wilgotnością. Powiedzmy, że tamtą jedynkę, chociaż jedynka do tego momentu to jeszcze, jeszcze. Chociaż, kurde, między pierwszym miernikiem a drugim jest no, spory rozstrzał, ale między pierwszym i trzecim już jest trochę mniejszy, więc kwestia, który teraz będzie <laughs> najlepiej wskazywał, to jest ciężkie pytanie, nie? E, przy drewnie już mokrzejszym, no to to się nam zaczyna rozjeżdżać. Nie wiem, czemu tu jest B napisane. Aha, po, brak pomiaru, czyli znaczy powyżej trzydziestu pięciu.
Brak danych, brak miar.
Według Boscha jest trzydzieści osiem, więc no dobrze wskazuje, no powyżej trzydziestu pięciu. E, natomiast Tamel pokazuje trzydzieści.
I znowuż najbardziej mokre drewno, znowuż się powtarza to, brak pomiaru w pierwszym trzydzieści pięć i dwadzieścia osiem i pół w Tamelu. Tamel ewidentnie jakby przy takim drewnie zaczyna co robić?
Nie, nie, nie.
Zaniżać. A pokażę ci taką listewkę jakąś suchą całkiem, taką zwykłą listewkę, nie, nie, nie takie drewno. Z ciekawości jeszcze zobaczymy. To powinno być fest suche, to jest jakaś listewka pewnie kastramowa czy coś w tym stylu, nie?
No.
Tamel, zaraz wam powiem, bo tutaj ciężko, nie?
Pójdź go o dziewięćdziesiąt stopni.
osiem, osiemnaście? siedemnaście,
Oby bo tak chcą.
siedemnaście przecinek osiem. siedemnaście, to jest miękkie drewno, to tak nie zostawiam to samo. siedemnaście przecinek osiem, bardzo blisko się wbije tym. siedemnaście przecinek osiem. siedem, no to się stabilizuje, ale to samo nam pokazało. Natomiast ten, wiem, że to jest dosyć suche drewno, więc myślę, że wiemy, że możemy dać od razu na low. Nie, na low nie, bo to jest do piętnastu teoretycznie. I pokazuje nam, że więcej. Idziemy na więcej i szesnaście. Kurczę, tu się wszystko wzorowo spisało znowuż.
Przy całkowicie suchym drzewie.
Przy całkowicie takim suchym, wysuszonym drzewie.
A nie masz tu przestawienia takiego w tym przykład tego rodzaju drzewa? Nie masz.
Nie. To jest naj-, najprostsza, najprostsza wersja, taka do zgubnego ocen-, zgubnej oceny. Masz jeszcze jakieś takie suche drewno, jakąś listewkę, coś ciekawości? Au!
Na pewno bardzo suche, to już leży długo, długo, nie?
No dobra, więc sobie patrzymy. Bosch? dziewiętnaście, osiemnaście dziewięć, osiemnaście osiem pewnie spadnie. osiemnaście dziewięć powiedzmy, że pokazało. osiemnaście dziewięć, siedemnaście i osiem, czyli jeden procent. Nadal akceptowalne. Ej, wyłaź. No i tutaj teoretycznie na pierwszym powinno pokazać poza, na drugim szesnaście. A było siedemnaście. No to kurczę, tak w miarę, w miarę. Kurczę, na pniakach pokazują rozbieżności.
Mhm.
I na mokrym drewnie pokazują rozbieżności.
Na mokrym dużo rozbieżności.
No ale na suchym się pokrywają bardzo.
Też ciekawe, czy ma wpływ
Punkt.
głębokość? Nie, to jest porównywalne, bo tam jest, nie, to nie jest najgłębiej, ale tam jest najkrócej.
Głębokość teoretycznie powinna mieć jakiś tam wpływ, ale no producent chyba przewidział i dostosował
No tak.
tą głębokość. A sprawdźmy, czekaj, taki może głupi trochę test, ale na przykład palec przykładowo. dwanaście... A, duża rozbieżność jest.
Nie.
dwadzieścia cztery. No i Rafał? dwadzieścia cztery. dwadzieścia pięć.
Dwa. Hmm.
trzy od dołu, raz, dwa, trzy, dwadzieścia pięć. Ha. Tamela to... Ha. Ciężko będzie mi wcisnąć, muszę czymś.
A weź to takie jedno drzewo bardzo, bardzo stare, takie tatowe jeszcze.
Dobra, sekundę.
Dwadzieścia.
Koma dziewięć. Zaniża teoretycznie w stosunku do tej długiej, bo tam było dwadzieścia. Raz, dwa, trzy, dwadzieścia cztery było, a tutaj dwadzieścia pokazuje ten z hakiem.
Mhm.
Jest takie drzewo super stare, takie tatowe jeszcze.
Tatowe drzewo.
To jest ten, jaki korytko tak nazywa?
To jest teraz.
Rozcięcie kątów.
Teoretycznie powinniśmy się tak wbijać, nie? Twarde chyba drewno. Albo takie suche. Ale ty. Teoretycznie szesnaście procent ma.
Czy wiesz, bo to uwzględnia wilgotność na dworzu dzisiaj dość mocno padało, tak dalej, jakby nie?
A masz w domu jakieś drzewo?
Ławkę od spodu.
Ile tam było? Pokazywało? szesnaście. No tutaj strasznie się buja coś.
No.
Czekajcie, muszę mocniej wbić, a ciężko mi utrzymać. I też powinniśmy zmienić chyba tutaj. No właśnie, na B, bo to jest twarde drzewo i pokazuje nam siedemnaście.
Mhm.
A tam było szesnaście, czyli też jeden procent. A Tamel? dziewiętnaście przecinek trzy, dwa, jeden. A tamte znowu nie pamiętam ile. siedemnaście. No to tu już dwa procent. No Tamel odjeżdża od nich bardziej. I teraz <laughs> co uważać?
Czy ona od Tamela, czy Tamela od nich?
Kurczę, no. My zrobiliśmy testy, sami ocencie. Napiszcie w komentarzu, co wy uważacie. Któremu zaufać.
I co zrobić, żeby żeby to zrobić?
Z drugiej strony, no, wydaje mi się, że w Boschu możemy potwierdzić, że Bosch i...
Możemy zauważyć, że Bosch ma tester, tak? Na budowie swojej.
Znaczy, to jest rezystancyjne chyba, nie?
Chyba tak.
Powinien pokazywać nam między jedenaście jeden a jedenaście dziewięć, tak?
No a.
Na A. jedenaście cztery, czyli mieści się w zakresie. Na B powinien pokazywać dziewięć osiem, dziesięć cztery. Mieści się w zakresie. No z tymi jest gorzej, bo nie jesteśmy w stanie się tutaj tak za bardzo wbić. Tymi są, chociaż, dobra. Wiecie, tutaj nie, ma, nie mamy roz, roz...
Ustawów identycznych.
I znowu się robi ten sam błąd. Pokazuje? I nagle spada bardzo nisko.
dziesięć osiem pokazuje. Czyli teoretycznie mieści się w, w B, teoretycznie do twardego drewna jest bardziej. W tym zakresie się zaczyna mieścić. No i ten jeszcze możemy zobaczyć. Ten sam rozstaw. dwanaście. Czyli ten teorety, ten teory-, czekaj.
Jest coś poza?
Nie wiem, dwanaście.
Czy
dwanaście, no to teoretycznie ten odstaje. W tym przypadku, jak mierzymy na, na rezystorze, to jest jakiś rezystor po prostu zwykły. Albo jakieś przewodnictwo, coś. Więc teoretycznie Tamel i Bosch podobnie pokazują. Tamel jest teoretycznie jakby do twardego. Ty, i to się będzie spisywało. Na miękkim drewnie on miał większą rozbie-, rozbieżność od Boscha, ale jak daliśmy drewno twarde, to już się zaczyna to zbliżać. Czyli teoretycznie, jeżeli byśmy zrobili... Gdzie Tamel miał największy rozjazd z nim? Trójka to był Tamel, yy, a dwójka Bosch. trzydzieści osiem, trzydzieści siedem na próbce trzeciej. Próbka trzecia to jest to, podpisane. I zróbmy sobie teraz y, ten pomiar. W Tamelu pokazywało nam trzydzieści osiem procent. Dobrze mówię? Nie, trzydzieści, przepraszam. trzydzieści, tak. W Tamelu pokazywało nam trzydzieści. Pokazuje nam trzydzieści. A w Boschu na twardym drewnie pokazuje nam trzydzieści około też. dwadzieścia osiem z hakiem. Czyli to jest to. Tutaj możemy wybierać drewno suche, miękkie i on to jest w stanie jakby bardziej doprecyzować. Natomiast Tamel jest przewidziany tak jakby po prostu do uniwersalnie do tego drewna i jest bardziej ukierunkowany na drewno twarde. Z tego wynika, że w zasadzie,
Czyli dla, czyli bardziej dla stolarzy.
no w zasadzie on jest, on jest bardziej stolarski w sumie, no to nawet by się mogło zgadzać Tamele, nie? Mhm. Nie wiem, czy akurat tego Mikrusa można, e, można wzorcować. Chyba nie bardzo. Nie pamiętam, jak go rozbierałem. Czy on tam ma rezystor jakiś do wzorcowania go? Czyli wiecie, to wzorcowanie polega na tym, że jeżeli bym uznał, że Bosch pokazuje mi wartości na przykład idealne, no to w tym momencie biorę sobie tego Tamela, przykładam i ustawiam względem Boscha. Jeżeli tam jest rezystor jakiś, a może jest jakiś rezystor. I nie mamy tutaj, moi drodzy, możliwości żadnego, nie widzę potencjometru. Żadnego potencjometru, moi drodzy, nie widzę.
No ale podłączenie do czego?
Aczkolwiek tu, no faktycznie, tu jest jakiś switch, może kontroler się programuje, czyli nie na zasadzie jakiegoś chamskiego rezystora, tylko być może pod kompa się go podpina i coś się z nim programuje.
Tak, masz o, ten... Masz fragment, do którego się bada i ma, nastawiają odczyt właściwy.
Kon dwa. Może być, może być, może być, może być. Tak może być, jak mówisz. Więc w zasadzie co?
Ja osobiście bym wybrał Boscha chyba. Bo jesteśmy w stanie bardziej sprecyzować sobie. Jeżeli, jeżeli używacie drewna raczej twardego, to wtedy jeden czort możecie kupić Tamela, aczkolwiek Tamel jest droższy od Boscha. Więc nie widzę sensu w tym momencie kupowania Tamela.
A a ile kosztuje teraz?
Nie pamiętam, strzelił, że jest trzysta Tamel. Teraz tak strzelam, może ja znajdę, to wam wrzucę linki pod filmem. Natomiast to, nie mam bladego pojęcia, co to jest, kupiłem to na giełdzie, ale też wskazuje poprawnie. Nie wiem, ja myślę, że bym kupił na ten moment Boscha. One się wszystkie praktycznie nie różnią wartościami, jeżeli sprecyzujemy, no to Bosch może nam lepiej to pokazywać. Jest najwygodniejszy we wbijaniu, jeżeli to by kogoś interesowało. Taka rączka jest najwygodniejsza. Szczerze, tutaj zresztą już mam czerwoną łapę od takiego wbijania tego typu, czy tak, tak się będzie wam wyślizgiwało, więc musicie się zaprzeć tak i wbijać w to drewno. Im twardsze drewno, tym będzie to trudniejsze. Jeżeli robicie jeden pomiar, to luz.
Wiesz, ale mikro widzę zaletę, że go wkładasz do, do kieszeni i sz- i idziesz sobie wygodnie.
Wyłączy się. No nie, no mikro jest, <laughs> tak, no mikro jest bardzo malutki, jeżeli o to chodzi.
Jest mikro. Idziesz po składach, przeglądasz, co ci wybierasz sobie.
Tak.
Takiego akurat jak nie ma mikro, nie, nie, nie znalazłem go chwilę.
O, one są, to jest, on jest malutki.
Tak.
Ale znalazłem.
Tamel cyfrowy wilgotnościomierz drewna V I P dwadzieścia dwa D, no tysiąc pięćset złotych. No Tamel robi to takie, to jest polska produkcja ogólnie, co nie?
Tak, dokładnie. No.
One są, one są droższe, Tamel silniki robi fajne, ale ten jest na pewno też najwygodniejszy. Ja bym kupił chyba tego mimo wszystko. No chyba że potrzebujecie czegoś małego mieć w kieszeni, jak sobie łazicie na skład, szukacie jakiegoś drewna, no to może ten jest mniej, mniej, nie wiem.
Tak. Wiesz, bo jak masz miarkę do tego jeszcze różne.
Ale też minusem dla mnie w tunelu jest bateria, która nie jest tam łatwo dostępna, prawda?
Ale... W...
Ale to starcza na długo. To jest dwunastowoltowa bateria i weź pod uwagę, że tam nie masz dużego wyświetlacza jak w Boschu.
Ale, ale tak.
Nie masz tylu funkcji i nie wiem, czy Bosch się wyłącza po jakimś czasie sam?
No tak, niby tak, niby tak. Nie pamiętam chyba.
Czy możesz go rozładować?
A połóż niech leży, zobaczymy.
Nie.
No, no to może być dziesięć minut, nie?
Nie, raczej się wyłączy.
No, jak się wyłącza, to pewnie zauważ, dziesięć minut, a tutaj on jest, on się automatycznie włącza tylko na czas pomiaru, więc to jest, tutaj nie rozładujesz baterii. Tutaj wchodzi bateria dziewięć voltów. Yy, I no ona też, no dziewięć voltów to też już w opór starczy ta bateria, myślę, że to są na lata tak naprawdę użytkowania. Każdy niech podejmie decyzję, co uważa. Ja chyba bym mimo wszystko wybrał, powiedziałbym, że na równi Tamel z Boschem i tutaj bym patrzył, co kto bardziej potrzebuje. Czy potrzebuje tą większą dokładność, powiedzmy co do jednego, dwóch stopni, żeby wybrać sobie rodzaj grubość drewna, yy, czy, czy, czy i, i wygodniejsze wbijanie, czy jednak ktoś potrzebuje czegoś malutkiego, żeby sobie wrzucić w kieszeń razem z miarą, jakąś metrówką, czymś i, i może to zawsze mieć pod ręką. Ale bym postawił może, może powiedzmy na równi z lekkim plusem, może chyba na Boscha jednak mimo wszystko rafałkowego.
Ja tak postawiłem, bo kupiłem.
A ty co byś chyba dodał do tego?
Nie wiem, nic szczególnego teraz.
Odwróć. Pokaż się, kotku.
Nie no. Ja nie robię w drewnie, tak? To nigdy nie mierzę tych wilgotności.
Ale stal też możesz mierzyć wilgotność stali.
No.
No.
Tak.
No.
Tylko tam elektro... takie, takie dwa tigi się wbija, wiesz, metal.
Hmm. Ktoś widział, widziałem taki. Miałem przypadek. Z hurtowni kupiony i też widać. Ktoś, bo mi tak mierzę wilgotność, to dwa otwory wbite w profilach.
Dobra, to chyba tyle w tym odcinku, moi drodzy. Jeżeli wam się podobał test trzech randomowych, które tam gdzieś mieliśmy wilgotnościomierzy, dajcie łapkę w górę. Zapraszam was na TikToka, Instagrama, Facebooka. Jak lubicie, jak lubicie pływać kajakami, to na kajakowe świry serię mamy płynięcia.
I kajakowe świry.
Dziękuję wam za oglądanie. Ach, ten entuzjazm. Trzymajcie się, moi drodzy, i do następnego odcinka. Hej, dajcie łapkę w górę!
Hejo!
Hej, Captain Jack!